Aby wystawić fakturę korygującą, czy to rachunek korygujący, jakikolwiek inny dokument, przechodzimy do menu Finanse i wchodzimy do odpowiedniego rejestru. Instrukcja, którą teraz zaprezentujemy, dotyczy wszystkich innych pozostałych dokumentów. My to zrobimy na bazie faktur. Czyli otwieramy ewidencję faktur, wskazujemy konkretną fakturę, do której chcemy taką korektę wykonać. Klikamy prawym myszką, dodaj korektę faktury. Otworzy się nam formularz dodania korekty faktury sprzedażowej i w zakładce pozycje klikamy te pozycje, które będą zmieniane, które będą korygowane. Załóżmy, że w moim przypadku eksploatacja zostaje bez zmian, więc jej nie zaznaczam, oznaczam ją, a zmieni się tylko czynsz. I teraz tutaj, w zależności od tego, co się zmienia, wpisujemy wartość docelową, czyli nie o ile korygujemy, tylko wartość docelową, czyli na przykład czynsz nie był za dziewięćset osiemdziesiąt, ale za siedemset złotych był. I po zatwierdzeniu tej faktury i w zasadzie to wszystko, czyli po prostu wypełniamy te pozycje, które się zmieniały. Zapisujemy taką korektę. Korekta już tutaj jest mm, dodana. Załóż, zau-, zauważmy, że możemy tą korektę otworzyć razem z fakturę z korektami, czyli możemy otworzyć cały zestaw, żebyśmy mieli w jednej ewidencji zaraz fakturę, jak i, yy, jak i tą korektę. Czyli mamy tą fakturę oryginalną i do niej wystawioną korektę. Warto tutaj zwrócić uwagę, że jeżeli faktura oryginalna jest jeszcze nieuregulowana, w tym przypadku jest, ona jest nieuregulowana, to ta korekta zostaje skompensowana z fakturą, yy, fakturą oryginalną. Co to oznacza? Jeżeli otworzymy kompozycję kolumn i tutaj mamy yy, zapłacono, pozostało do zapłaty, to proszę zwrócić uwagę, że te trzysta czterdzieści cztery złote, które z tej korekty jakby zdjęto, zostało zaliczone na poczet tej faktury, czyli ta faktura automatycznie o te trzysta czterdzieści cztery przecinek czterdzieści cztery złote ma mniej do zapłaty. Jeżeli chcemy to anulować, to wklikamy na korektę płatności, rejestr płatności i tutaj na dole mamy tą kompensatę i usuwamy tą kompensatę. I wtedy po odświeżeniu mamy tutaj taki stan oryginalny. I teraz chcąc wydrukować tą fakturę korektę, klikamy prawym myszką, drukuj fakturę i system automatycznie w pozycjach tej faktury, proszę zwrócić uwagę, automatycznie sam obliczył tą różnicę, czyli de facto te dwieście osiemdziesiąt złotych netto skróciliśmy cenę jednostkową i mamy po korekcie siedemset, czyli do zwrotu jest trzysta czterdzieści cztery złote brutto.